Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Minecraft Bedwars na kanale, tak jest widzowie, Minecrafcik dzisiaj tak szybciutko wlatujemy. Mam nadzieję, że arenkę też wygrywamy. Jeśli widzowie wam się też podoba Minecraft, który no nie jest tylko związany z Minecraftom przygodą i jest związany też z Minecrafta takiego nie przygoda, bo to można nazwać kulturalnie ładnie jako Minecrafta takiego mm, walczącego, bo to w zasadzie arena można powiedzieć, to tylko się na niej walczy. I dzisiaj, ja wiem widzowie, że nie było t- przez te kilka dni odcineczka, ja to wszystko rozumiem, ale no troszeczkę słabo się czułem na, do nagrywania. Miały być odcinki co dwa dni, ale widzowie już one właśnie wlatują. Wlatują te odcinki, więc myślę, że będziecie bardzo, bardzo z nich zadowoleni. Jeśli chcecie kolejny odcineczek z Minecraft Bedwars na kanale, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejne odcineczki nie ominęły na tym kanale. Za dwa dni, widzowie, pojawi się odcinek z... No i się właśnie robi trochę lekki problem. Mam nadzieję, że łóżka nie stracę tak szybko. A jednak straciłem i przegrałem. No niestety widzowie, tak to wygląda, że no ja jestem słaby, jeśli chodzi o Bedwars, Bedwarsy. No nic, trzeba walczyć dalej. Się nie poddawać. Mam nadzieję, że przyjdą do mnie. Trafił się dobry gościu. Gram na polskim serwerze, więc craft m c kropka p l. Jak ktoś by chciał ze mną zagrać, to też widzowie bardzo was serdecznie zapraszam do wbicia na Discorda, Instagrama. Ja jestem tam aktywny, więc myślę, że naprawdę będziecie dumni, jakbyście ze mną pograli. Ja naprawdę, na, naprawdę zadowolony bym był, jakbyście też ze mną zagrali. I lecimy, widzowie. Koniec gadania, koniec z tym wszystkim i lecimy. Napiszemy siema. Z du... O. O, sorry. Nikt. He. Dobra, widzowie, lecimy. Skupiamy się. Ile drużyn? Prawie wszystkie oprócz czerwonych. Ja jestem zielony. Trzeba lepiej łóżko, widzowie, zabudować. Na start. Sam. Bo jak widzieliście, bardzo słabo było zabudowane. No nic. Trzeba sobie dalej poradzić w ochronie naszego łóżka pięknego.
I działamy dalej, działamy, działamy, bo naprawdę czas nagli. Sąsiedzi mogą przyjść z tej, dobra, czyli rozwalamy sobie stąd tutaj. I już do nich będziemy iść powoli. Bo żeby nie marnować czasu, zanim on się dobuduje do mnie, to będzie troszeczkę lepiej. Mam nadzieję, że też mi się uda rozwalić to jego łóżko. No i prawie bym sam nie spadł, ale cicho. Czekajcie, bo on się tu chce podbudować do mnie. Pan o niku nieprzyzwoitym do nie wiem czego. Kurde, sam siebie prawie ograłem teraz. Dobra, spadł do pustki. To mamy widzowie szansę teraz. Minimalne mamy. Jakieś. Jakieś szanse widzowie są na to wszystko. Łóżko stracił. Nice widzowie. O to chodziło. Żeby on łóżeczko stracił. I teraz będzie prawdziwa walka się w tym momencie widzowie rozpoczynała. Zaraz zobaczymy, jak to da- dalej się potoczy. Jego kwestionariuszu. Co on będzie miał w planie. Chcę zdążyć przed nim. O kurde, co za cwaniak, no. I co ci to da? Spadniesz? Zginął? Kurde, jak on nie zginął! Jak on nie zginął, widzowie. To jest niemożliwe, że on nie zginął. To jest bardzo niemożliwe. Gdzie on jest? A, zginął. To nice. Dobra. Nie wiem, jakim cudem on zginął, ale to już mniejszy fakt. Jakoś nie myślę o tym teraz, bo teraz trzeba myśleć o zbrojeniu się. Czyli trzeba skoczyć po diamenty.
No i też widzowie, jak coś robię złego pod względem takim mm, YouTube'owo informacyjnym, śmiało widzowie piszcie, z miłą chęcią. Ja chcę zaraz ruszyć na Aquę, bo, bo widzę, że on tam nieźle sobie wojuje. A właśnie, chyba mi łóżko niszczą. Albo jeszcze i nie. Zaraz się przejdę tam. Dobra. Git. E, sobie zostawię rzeczy. Wszystkie. Wrócę do bazy. A Aqua nie ma łóżeczka. Dobrze się składa. Gorzej z białym będzie. Niebieski dalej żyje. Raczej pójdziemy do niebieskiego, widzowie. Więc bierzemy T N T, bo się już może dobrze zabezpieczył. I przez diamenty idziemy tam do niego. Nikt się do mnie nie chce wybierać? Na razie chyba nikt. To się dobrze składa. Wełny mamy sporo, więc jest dobrze. Pod tym kontekście. Byle nie spaść. Diamenty na później. Podbuduję się trzy klocki do góry, żeby nikt mnie nie zepchnął. Będziemy zaraz bombardować dalej. To on coś ma? Nic nie ma. Dobra. Ja sobie cofnę. Typu, że umrę. Teraz żebym tylko łóżka nie stracił. To będzie najgorsze, co mogłoby być. Dobra, jeszcze tylko różowy ma łóżko. Ale widzę, że zabudowanego dobrze nie ma, więc powinno być gładko. Bardzo gładko powinno być. Blue ewidentnie zwariował. To oznacza, że trzeba lepiej sobie łóżko zabudować. Jakoś.
Dobra, jakoś widzowie jest to zabudowane. Czy on tu nie szedł przypadkiem? Nie wiem. Dobra. Idziemy w tym momencie do różowego, by się przydało pójść. Aqua wyeliminowana. Przez pink. To dobrze świadczy trochę o tym. Bo na razie tylko ja mam łóżko jeszcze. Z tej całej drużyny. Więc dobrze się to składa. Dobra, mi zielony zniszczył łóżko. Ale nie wie, gdzie jestem. Więc to jest ten plus. O, ile rzeczy fajnych. Dobra, ulepszenia. Ulepszamy sobie to. Ja jestem słaby, jeśli chodzi o walkę. Ale dobra. Nie gadamy, tylko działamy. Zbrojki lepszej nie zrobię, ale zrobię łuk lepszy. Czemu nie mogę łuk? A, dobra, bo on jest za emeraldy. Teraz nagle nie mam... Za ile jest ten? dwadzieścia cztery. No super. Dobra. Teraz ja zostałem z pinkiem. Więc trzeba iść na pink jakoś. Więc widzowie, działamy. Plan działania chyba jest prosty. Kurde, przydałby się jeszcze szybko kill off. Siekierka. T N T. Kurde, mogłem wziąć dwa, na razie czego. Szkoda, że ja już łóżka nie mam. Ale to nic. Dobra, pink jest tam. Jemy. Wełny mam sporo. I teraz łuk by się widzowie przydał. Naprawdę by się łuk teraz przydał. Au. Przegrałem, no niestety widzowie przegrałem. Ale jak to można powiedzieć widzowie?
Zniszczyłem łóżko, niestety nie udało się wygrać tej arenki. Zagrałem sobie jeszcze dwie lub jedną. Zobaczymy, jak będzie czas oczekiwania. O, moja trochę nieulubiona drużyna, ale niech będzie. Niech będzie, że nie lubię tej mapy, ale okej. A my widzowie lecimy dalej, lecimy. Mam nadzieję, że trochę ludzi przyjdzie. Na razie jest Mati zero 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 i osiemset na końcu. Jeszcze raz. Dawać, dawać ludzie, dawać. Dwóch gości czeka dalej. Nie, dobrze, nie dobrze. Myślałem, że zagram jeszcze jedną, ale widzę, że długi czas oczekiwania. Więc widzowie, dzisiaj to by było na tyle. Jeśli chodzi o Minecraft Bedwars, jeśli chcecie kolejny z tego odcineczek, ale wyglądam jak taki farmer, rolnik. Widzowie, jeśli chcecie kolejny odcineczek z Minecraft Bedwars, zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, a ja się widzowie na ten moment z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!